Cześć, tu Kebson, czas na kolejny film z Płocka. Dziś jesteśmy w lokalu o nazwie Palmyra Kebab, a na warsztat wlatuje kebab z pieczarkami. Tutaj pasowałoby zrobić większe napięcie przed podaniem, z czym jest ten kebab, ale już widzieliście tytuł i pewnie właśnie to was zainteresowało, także nie ma co tu świrować pawiana, bo wiecie, że to jest kebab z pieczarkami po tytule. Kebab w cienkim cieście, sosy mieszane, mięso mieszane za 16 zł, bez pieczarek, ten sam rozmiar, złotówkę taniej i od razu przyznaję, że wziąłem akurat taką wersję i ogólnie zdecydowałem się na ten lokal, bo potraktowałem to w formie ciekawostki, że to może być ciekawy po prostu. A zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to zachęcam do zostawienia subskrypcji i odkrywania ze mną najlepszych lokali w Polsce i nie tylko. Zamówione, czas oczekiwania to z 5 minut, placek dobrze przygrillowany i nie obyło się, że góra miała, nie obyło się bez tego, że góra miała konsystencję prażynek, takie chrupkie, znacie to porównanie, bo to nie pierwszy raz czegoś takiego używam. Ja ogólnie mam z tym problem, bo to początek jedzenia, a już mi się wydaje, już mi to nie smakuje. Za chrupkie to takiej bez smaku, gdy zaczynają się składniki, placek jest już bardziej namoczony, to jest lepiej. Surówki takie jak widać na ekranie, typowe zapychacze i powiem szczerze, że na początku tylko one były wyczuwalne, jak już zaczęły się składniki. No i oczywiście ten placek. Po jakimś czasie, gdy zaczęło się mięso i pieczarki, to sprawa nieco się zniwelowało, ale to mięso też jakieś bez wyrazu, wydaje mi się, jakby zdążyło już zaparować, a nie było jakoś długo, nie czekało to długo w środku, zanim zacznę jeść, także też dziwna sprawa. Mięso mieszane, kulki mocy, ale to wołowo-baranie, nie, to samo wołowe, tam jest napisane, że to jest wołowe, tak, no, także nie wołowo-baranie, tylko wołowe było akurat bardziej wyczuwalne, ciężko określić, czy ścinane na bieżąco, czy już trochę przeleżałe, bo tak jak mówiłem, w środku było zaparowane i zrobiło się z tego taka lekka breja. W momencie, gdy zaczynają się pieczarki, to powstał już konkretny miszmasz i jak wziąłem to z ciekawości, żeby sprawdzić, tak już więcej raczej bym się na to nie zdecydował. Dają swój posmak te pieczarki, ale pieczarki jednak zupełnie inaczej i lepiej, gdy znajdują się na zapiekance, która też jest tam dostępna. Ja w sensie tam, znaczy jest dostępna w zapiekance, ja tam nie jadłem, ale wiecie, o co mi chodzi. Wzięte z ciekawości to by było na tyle, gdybym mieszkał w Płocku, miał ochotę na kepsa akurat w tym miejscu, to już lepiej polecieć w klasykę. Jeśli chodzi o sosy, to mieszany, ale ze zdecydowaną większością łagodnego, który przejął swój smak od surówki i nawet nieco zabarwił od niej, przez co wydawał się być bardziej słodki. Dziś taki wynalazek w sumie nie podeszło mi to jakoś szczególnie, ale żołądek zniósł to bez żadnych tam widzimisię, bez żadnych tam jakichś, że brzuch mnie bolał czy coś, a więc ocena 3,5 dzisiaj, bo czwórka to już taki średniak, piątka to już taki średniak poprawny, 1 i 2 to chyba nigdy nie dałem, ale to wtedy, gdy by było coś naprawdę potem się działo z żołądkiem, tutaj tego problemu nie było, trójeczka to może też za mało, 3,5 za tego zawodnika dzisiejszego. Dobra, pozdro.